Cześć, jak się... Kurwa, cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Łeza...
Ja...
Dobra, nie. Eee,
Nie no, ej, kolega się podszywa w Łezę. Chyba trzeba go pozwać.
nieprawda. Siema, tutaj Boriss, a to jest Repo. Chuj mi w dupę, gramy. Przestań!
<laughs> Ej, dobra, ej, od teraz robimy licznik N-wordów. Pod koniec, pod koniec będę musiał za, ej, za każdego N-word, ej, pod koniec za każdego N-worda muszę zrobić y, pięć pomp.
Ja tego nie robię. Kurwa, myślisz, że mi się chce to montować? Czemu się nie ładuje?
You stuck. Właśnie, you stuck in loading, press escape to exit to main menu, but I'm still standing.
To przez mody. Poczekaj, musimy poczekać. To się... Nie, jest, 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 I'm still sending. Dobra, panie i panowie, oby to teraz zadziałało. Muszę się wyciszyć.
Chłopie, dosłownie, jak ja wstaję w nocy i patrzę się w górę, to jest jedyna rzecz, jaką widzę, to Tusk manipulujący moim życiem. What up, my neighbor?
What's up, nig?
Are you ready for this trip? For this y, long journey?
Ej, no czemu ja to tak dziwnie prowadzę? Proszę pana, nie wejdzie pan, bo tenisówki ma. Ja pierdolę, się tego zesrałem. Nic nie zrobiłem! <laughs> Ja...
Nic nie po... Ej, ja, ale, ale to moja postać powiedziała! Ja... Miałem grać kolorem różowym do najbliższej śmierci, już zdechłem.
<laughs> Ja pierdolę. No i patrz, załadowało od razu. Museum of Human Art. E, hello. Dobra, teraz damy radę, damy radę. Znaczy, no przed chwilą też daliśmy, ale... Au. Ej, zobacz, patrz. Stój, chodź. Weź to. Ej, chodź tutaj, podam ci zęby. Łap, łap.
Nie, schizofrenia, schizofrenia tak gram. O, miny są.
Jak mnie znowu zabijesz miną, to cię rozwalę łeb.
Patryk, kupujemy mi granata. Bo ja bardzo lubię.
Dobra, weź granat. Ale jesteś ucieszony, że tego kupiłeś, nie? No jestem tutaj.
Zostawić? Uciekaj, nie idź tam.
O, hello.
Patryk.
<laughs> Co?
Żygam. Żygam. O Patryk, no ja wszystko. No żygam, no ja nie mogę, no.
Nie żygaj na mnie.
Ja.
O, dzień dobry. No panie, gdzie ty z tym wózkiem uciekłeś mi?
O. Tyry, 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 tyry.
Terere. Potworek idzie.
Ale w ogóle tych scrapów z letala nie ma. Wcześniej były jakoś częściej, jak grałem sam. Tak praktycznie cały czas miałem.
Nawalę cię laserem. Las, laser potworek, wywalam stąd.
Jaki laser potworek? Co ten y, clown?
No.
mister Clown?
Chodź. Kurde, tak. Idzie do nas. Chodź. <laughs> Patryk, nie wrócimy z tego żywi.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
O dobra, piknij, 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 ja ci otworzę piknik.
Ty zdrajco. Nie ma go tu.
Klauny, klauny, klauny.
Te krasnoludki.
Chodźcie.
Dawaj o ścianę nimi.
<laughs> O ściany to są. Myk o Patryka. Myk o Patryka. Motywacja. Ej, bo te drzwi są otwarte.
Jakie drzwi?
Kurde, no nie wyszło, no przepraszam, no. Chciałem być mądry.
Chciałem być mądry upuszczając wazon?
Niestety.
Kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, dobra, skaczę, nie ma sensu żyć.
O nie, i wiercą mi w domu. <laughs> O kur...
O.